Aha.
Gdzie albo są drzazgi, albo, albo jest gleba wzruszona i w ogóle to jak za pierwszej wojny światowej wygląda. Taka, takie pasmo ziemi niczyjej, tak?
Aha.
Wiesz, jak tak Lazarus na to patrzy i to wiesz, to do Ramizera, Ramireza, Ramireza po cichu się zwraca. Jestem ciekawy, co za debil to wymyślił. Ale mam nadzieję, że mamy tyle szczęścia, że walczymy nie z inteligentnym przeciwnikiem, który się nie będzie chował.
No właśnie, bo to tak wygląda, jakbyście im, wiesz co, zrobili jeden wielki prezent. Tu jest tyle nasypów, hałd i, i, i teraz wydm powstało z gleby, że niemal, niemal pod same okopy można tak podejść.
Mhm. No właśnie.
Hmm.
Znaczy mogliby puścić parę czołgów, żeby to wyrównało. Możesz to nawet ty sam wykonać, kazać.
Mhm.
No.
Żeby przejechały czołgi i wyrównały to.
sto metrów od, od okopów.
No, sto metrów czy tam.
Bo chimery mają te lemiesze.
Znaczy, wiesz, y, akurat te sto metrów od okopów to powiedzmy, że jest, tak?
No to kolejne sto metrów.
Hmm.
Mhm.
A tam dalej, a tam dalej to wiesz.
No, będą się musieli.
No to i tak, i tak, i tak ten zwykły żołnierz tam nie trafi.
Hmm.
A ja z takiej odległości i tak trafię. Choćby tam kurwa tylko palec wystawiał.
<laughs>
<laughs> Mhm. No.
No ogólnie ja bym chciał tego. No to coś takiego wydam takie rozkazy. Ale nie chimerom pana pułkownika, tylko naszym chimerom.
Mhm.
Bo mamy ich kilka i one też mają lemiesze.
No.
Zapewne. Niech to zrobią. Bo one są, bo ta pewnie ta część ta fortu jest nadal pod moją komendą. I chciałbym porozmawiać z panem pułkownikiem, czy że ludzie są po prostu zmęczeni, żeby mogli zejść z wart i odpocząć, bo oni śpią i w ogóle żyją teraz na, tych, na tym murze. Chyba że mogę go jakoś obejść.
Mhm. <clears throat> E, to znaczy nie, no w, w, wiesz, no... No dobra, to wykonano te rozkazy, puszczono te, te chimery. Chimery sobie tam pojechały, roz, rozciapciały, wiesz, wszystko, ułożyły wszystko ładnie gąsienicami, jest i, i tymi lemieszami w ogóle jest troszeczkę równiej.
Mhm. Jest równo jak na stole, można zjeść z tej ziemi.
No może bez przesady, bo tam jest dużo drzazg.
<laughs>
Ale e, no tak, generalnie obchodzicie sobie całe, całe tutaj pole, tak, e, rozmawiacie z żołnierzami, nastroje zdają się być dobre.
Chociaż są ludzie wszyscy wkurwieni na tego tępego pułkownika, który tu przyjechał.
Wiesz, jak oni tak, jak wiesz, ci, których, ci, którzy mnie znają, oni wiedzą, że oni mi mogą o tym powiedzieć.
Mhm.
No wiesz, ja wzruszam ramionami. Nie moja brocha, panowie.
Mhm. Ale generalnie, wiesz, no już dochodzi tam <clears throat> koniec waszego obchodu i nagle,
A jak zobaczyli swojego komina- komisarza, to co? By, byli zadowoleni, że łazi ich, ich komisarz?
yy, znaczy, wiesz, no <clears throat> bardziej zadowoleni niż, niż to, że łazi tamten, tak?
No ci ludzie z P D F-u i gwardia, która tutaj była. Mhm.
Aha.
Yy. Ale tak, po pewnym czasie, no generalnie ten obchód się cały skończył, zebraliście jakieś tam, wiesz, no, takie, takie informacje ogólne, że a to tu papieru brakuje, a to wiesz, coś tam na stołówce za mało dali i w ogóle, tak pierdoły.
Mhm.
E, ale po pewnym czasie właśnie e, Lazarus jest wzywany, tak? Jakiś, jakiś żołnierzyna podchodzi i się drze na pełen pysk. Lazarus Quintus! Wzywany do pułkownika!
O kurwa. Wiesz, ja teraz wyciągam mój miecz łańcuchowy, podchodzę do niego, celując z tym mieczem w jego pierś. <clears throat> Powtórz. I patrzę mu głęboko w oczy i mówię, powtórz.
On, on spokojnie. Lazarus Quintus wzywany do pułkownika.
Nie jesteśmy w burdelu, powtórz. I odpalam w tym momencie miecz.
To on bierze tą, tą wiesz, teczkę, którą ma, ma w łapach, rzuca kurwa na, na ten, na, na ziemię, przytupnął. Wiesz, sam ma y, rangę majora i mówi, wiesz,
A to, no to mów, że to jest major, a nie zwykły żołnierz.
no przecież nie powiedziałem, że to jest zwykły żołnierz, ty po prostu powiedz...
Bo ja usłyszałem, że to jest zwykły żołnierz.
Ty powiedziałeś, że to zwykły, zwykły żo...
Powiedziałeś, że... No właśnie, jakbyś powiedział major, to ja bym tego, takiego czegoś nie zrobił.
Tak? Aha, dobra. Dobra, e, no w każdym razie, bo mm, no chciałem powiedzieć, że żołnierz wyszedł i po prostu słyszysz ryk żołnierza, tak? Bo wy żeście go na, na oczy nie widzieli, o to mi chodziło. Okej, dobra. E, no w każdym razie, no jakiś tam major, prawda? E, z tym, że on po prostu się teczką zasłania.
Ale nie, no to wiesz, ja, jeśli to jest major, to ja bym tego w ogóle nie zrobił, stary.
Mhm.
Bo taka jest kwestia, no widzę, że facet jest mi równy rangą, no to przestań. Jakby to był zwykły gwardzista, to bym to zrobił. Bo ja zrozumiałem, że to jest zwykły gwardzista, bo powiedziałeś jakiś tam zwykły żołnierz. Się drze.
E, no, no tak, no bo z daleka to wyglądało jak zwykły żołnierz, no w mundurze jest polowym.
No ale podchodząc, to chyba widzę już jego stopień na patkach.
Mhm. No to wtedy tak, ale po prostu wiesz, powiedziałeś, no to odpalam ten i...
Ale to blisko byłem.
Ale on...
No to już chyba widziałem, że to jest major.
No mówię, facet wyszedł, wy byliście na murach, facet wyszedł z bramy w forcie, wiesz, ma aktówkę, znaczy nie aktówkę, tylko ten plik, tak, czyta z tego pliku, zasłania, wiesz, mu to te yy, odznaczenia na tym, a wy widzicie po prostu ludka w, w morowym, w morowym mundurze, który drze ryja, tak?
No, no to teraz... No to wiesz, schodząc wkurwionym,
Mhm.
schodzę wkurwiony, nie, i patrzę w ogóle, co to jest za, za typ, nie? Jeśli to jest zwykły, zwykły żołnierz, no to tak bym zrobił, nie? A jeśli to jest major, no to wiesz, podchodzę, witam się z nim i słucham, o co chodzi.
No. No to chodzi o to, że jesteście wzywani do pułkownika.
Znaczy Quintus to, to, tylko tamten.
No to wiesz, no to idę do pana pułkownika.
No, zaś Ramirez jest, że tak powiem, zwolniony, tak? No nie wiem, wraca do... E, gdzieś zamierza iść?
<coughs> Możesz iść ze mną jako mój przyboczny.
No to...
Nie, ty jesteś sam proszony.
A. To idę do pana pułkownika i go słucham, o co chodzi. Wiesz, chodząc, zachowując pełny ten, pełne zwyczaje wojskowe.
No dobrze, ale czy Ramirez... E,
Nie, ja nie, nie jestem proszony, no to nie idę, no.
no tak, ale to gdzie, gdzie idziesz? Nie wiem, do kwatery swojej?
Do kantyny idź. Na najlepszy szpek wojskowy.
<laughs> No to pójdę do kantyny.
Dobra.
Tak, tylko to, no do kantyny, no.
E, <clears throat> jesteś e, ten... No idziesz sobie tam, dobra, do kantyny, odpocząć. <clears throat> Podczas gdy e, e, Lazarus, e, wiesz, jest zapraszany do pułkownika, który zajął sobie siedzibę kapitana.
No to wiesz, przed panem pułkownikiem pełne wyprężenie, salutuję mu. Wzywał mnie pan.
On... Tak. Wzywałem. E, słuchajcie, odpowiedzcie mi proszę, e, jakim prawem wydaliście rozkaz wyjazdu Chimer?
Yy, są to chimery, które zgodnie z pana rozkazami podpadały pod moje dowództwo.
E, nie, jesteście odsunięci od służby aż do dania innych rozkazów, a wasze, e, wasze kompetencje, wasze miejsce póki co zajmuje mój komisarz, a wy mieliście czekać, aż dostaniecie jakieś konkretne rozkazy, tak? Dostaliście rozkazy, żeby nadzorować mury, a nie żeby dysponować sprzętem pancernym.
Zrobiłem to, gdyż uznałem, że pole ostrzału dla wież będzie zbyt, mm, zbyt małe i należałoby wyrównać dodatkowe sto metrów terenu. Wiesz, tłumaczę mu to logicznie, logiczny, logiczny wniosek yy, taktyczny, nie?
O tak. O.
Że to ma sens i tak dalej. To było zrobione z głową.
Ten pułkowniczyna, on jest... On się wydaje, tak, wydaje się, że Lazarus jest nawet niego starszy. On ma, proszę ciebie, nóż, bawi się, prawda, paznokietki sobie czyści. Syrki ma założone na, na biurku. Tak sobie gdyba, tak przechyla łapę w jedną, znaczy wiesz, głowę w jedną stronę, w drugą. Tak sobie, tak czy inaczej, no, no chociażbym się zgodził z pana decyzją, no to jednak nadużył pan swoich kompetencji.
Następnym razem pana... Następnym razem pana poinformuję, jeśli zapytam się o prośbę.
Tak czy inaczej, no chociażby symbolicznie, rozumie pan, nie mogę, jest pan z komisariatu, więc na pewno pan to zrozumie. Nie mogę przepuszczać takim inicjatywom, więc pan się oddeleguje na ten wieczór, przynajmniej symbolicznie, do, do kazamatów.
E, jeszcze miałbym jedną prośbę, panie pułkowniku. Ludzie, którzy mi podlegali, są...
Cień spogląda tak naprawdę.
Miałbym do pana prośbę. Ludzie, którzy mi podlegali, zanim pan przybył, wyglądają na bardzo, bardzo zmęczonych i bardzo chętnie bym widział, bardzo bym prosił o zwolnienie ich chociażby na jeden dzień ze służby, albo chociaż części, żeby mogli odpocząć.
Dobrze, no wezmę to pod rozwagę może. Proszę się o nich nie martwić. A teraz
Dobra, jak rozumiem, kazamaty to jest po prostu areszt domowy.
tak, znaczy nie areszt domowy. Nie domowy.
To znaczy areszt w tym.
Areszt.
Ale nie, bo mi chodzi o to, że on chyba kuma taką kwestię, że jeśli podkopię mój autorytet, no to mogą być później problemy w razie czego, gdyby zginął na przykład jego komisarz. Mówię, wiesz, tak, tak, tak przypuszczalnie, nie, do ciebie jako mistrza gry, że po prostu mam się udać do, do, swoich, do, swoich, do swojego pokoju i tam siedzieć przez najbliższe na przykład pięć dni i nic nie robić.
Mhm. Nie. Masz iść do aresztu. Na dzień.
Aha.
Symbolicznie, na dzień.
Aha, i tam po prostu sobie posiedzieć. Na krzesełku i pograć w kartę z kimś.
Mhm. Tak.
To idę do aresztu, ale oczywiście się nie zamknę w celi, nie? Nie jestem głupi.
To znaczy?
Bo on nie powiedział, że mam iść do aresztu, się oddelegować symbolicznie.
Znaczy on z tobą puszcza dwóch strażników, tak?
No,
Z rozkazami, żeby cię właśnie do celi wziąć na, na dzień.
ale wiesz, a jak mu na przykład mówię o tym, że może to podkopać mój, e, mój autorytet wśród e, żołnierzy?
No on, na nim to nie robi wrażenia. <clears throat> Na nim to nie robi wrażenia na taki, taki sposób, że... A rzuć sobie na fellowshipa.
dwanaście.
Ty wyczuwasz to, że on właśnie to ma na celu.
A, bo on wie, że ja mam za duży autorytet wśród żołnierzy i żołnierze zbyt chętnie mnie słuchają.
On właśnie to, to chce osiągnąć, tak, no wyczuwasz po prostu, że to jest jego intencja.
Hmm.
Mhm. I wiesz, jeszcze tak się go... A zresztą, a on wie, on chyba słyszał o tym, że ja tak bardzo współpracuję z Ordo Xenos, z tym Rupertem całym.
Tak.
Chyba to też jest z tego powodu niezadowolony, że to nie on.
Dokładnie.
<laughs> Dobra, dam się zamknąć w tym areszcie, ale jeszcze sobie skoczę po tego, po książkę jakąś do tego. Wiesz, jak oni mnie prowadzą koło moich...
To nie ma problemu. To tak, to zresztą twój adiutant, wiesz, kursuje. To nie jest tak, że masz zakaz widzeń, każdy sobie może, wiesz, przyjść jak coś.
Drzwi otwarte, tylko mam nie wychodzić.
Yy, znaczy nie, no zamknęli, no bo wiesz, protokół, tak?
Mhm.
Ale wiesz, no nie tak, że, że będą cię bić, głodzić, czy w karcerze będziesz siedział. W zwykłym takim areszcie do przetrzymania. Wiesz, to jest, to jest nawet nie, nie areszt karny, tylko dochodzeniowy, tak? Przed
Aha, a kto, kto go pilnuje?
Ja to ja.
Jego żołnierze czy moi?
jego.
Uff, to dobrze.